Okej, hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Kingdom Rush. E, lecimy dzisiaj dalej z misjami. E, tak, mam bardzo dobry taki napój ziołowy, nazwijmy to. W sumie meliska tak naprawdę, głównie meliska. E, no, więc będę czas, co jakiś czas popijał, mam nadzieję, że nikomu to nie przeszkadza. E, w ostatnim odcinku skończyliśmy odblokowując e,
Prepare for glory!
Herosa pierwszego i lecimy dalej. I dzisiaj wam pokażę też ciekawostkę związaną z tą mapą. Jest jakie to dobre. E, mianowicie taką, że da się tą mapę przejść używając wyłącznie łuczników bez straty H P. <laughs> Jakby mówię w tym momencie poważnie.
Ready? Bullseye!
Bullseye.
Archers
E, tak, właśnie, kurczę, chyba gra mnie troszkę zagłuszała. Ojejku, mm, źle zrobiłem. A... Jejku, mam nadzieję, że to nie był jakiś duży problem, problem, e, więc tak. Powiedzmy, że teraz powinno być lepiej. Może będziecie mieli z kolei grę za cicho.
Come on, you wanna live forever?
No ale. No, mamy bohatera. Bohater w trakcie, zabijając jednostki, zdobywa doświadczenie.
Honor guide me!
Możemy go przesuwać do woli. Jak umrze, to się odradza po jakimś czasie. To jest dość oczywiste, mam wrażenie. No. I dlatego warto go dać na pierwszy front, żeby bił te jednostki na pewno. Nie, on nie musi zabijać, on wystarczy, że damage klepie. Jak tak patrzę.
I will cleanse this land.
Okej, ma trzeci poziom już. Ogólnie tak. Jak? Mm. Seria z Kingdom Rusha została tak ciepło przyjęta. Jakby, no, pierwszy odcinek miał piętnaście wyświetleń, coś koło tego. Na moment, jak to nagrywam. Jakby powiecie, no to nie jest dużo. No i może to nie jest jakoś turbo dużo, ale dla mnie to jest naprawdę imponująca ilość już. No jakby kanał zaliczył dość duży progres ostatnio. Uczę się trochę prowadzić kanał, niedługo będę nagrywał jakiś tam film informacyjny taki, który będzie was witał na początku. Muszę ogarnąć, jak się tam ustawia te rzeczy na kanale. Bo kurde, no taką motywację mam teraz do tego. Kurczę, nie wiem, czy nie jest za głośno dalej. No mam nadzieję, że nie. Hmm. Mam nadzieję też, że nie przebija się jakby echo. No bo mam trochę problem ze słuchawkami, mianowicie taki, że jak włączam słuchawki, to nie wyłapuje mi mikrofonu. <laughs> Kocham ten laptop ogólnie, nie? On jest, no on jest kozacki, no co wam powiem. Dobra. Mam nadzieję, że nie znikną w walce. Dobra, jest dobrze.
Ten ma czwarty poziom. Maksymalny poziom bohatera to jest piętnaście sekund się odradza, tak jak tu widzicie, jeszcze powiem, póki widzę, to jest dziesiąty. Tak, to jest dziesiąty definitywnie. I jakby ma medium, co mogę o tym powiedzieć na razie. Ma od piętnastu do dwudziestu pięciu damage'a, to nie jest mało. Taka na trzecim poziomie wieżyczka ma dziesięć do szesnastu, czyli on najmniej może walnąć trochę mniej niż ona najwięcej. No spoko. Dodatkowo ma całkiem dużo H P. To jest naprawdę dużo. E, I to ma. Jeszcze ma pancerz od fizycznych ataków. To sprawia, że jest naprawdę silną jednostką, która może mocno wspierać nas w naszych podbojach. No, nie wiem, czy powiedziałem wszystko, co chciałem. Mam nadzieję, że tak. Muszę się bardziej skupiać na tych nagraniach. Już się ze mnie śmiali tam ludzie w komentarzach. Zresztą nie tylko w komentarzach. Też mi pisali, nieomal prywatnie, że o, skup się, Adys. No, czasem trzeba się sobie tak powiedzieć, no, łatwiej się skupić wtedy. Pewnie na maturze ustnej też będę <laughs> rzucał takie teksty. Jak widzicie, on czasem blokuje tarczę na, znaczy autoatak na tarczę. Jak widzicie, damage mu rośnie z czasem, z poziomem. Zresztą pancerz chyba też, on zaczyna z low albo z zerowym, tak mi się wydaje. No w każdym razie, na maturze ustnej pewnie też będę za jakiś czas, tylko w myślach bardziej sobie mówił, no uspokój się, skup się. W ogóle z tą maturą ustną to jest, to są trochę jaja, ale myślę, że to jest materiał na, znaczy temat na oddzielny materiał właśnie. Jak tylko szczątkowo mogę powiedzieć, że teoretycznie ma to na celu nauczyć młodych ludzi radzić sobie z rozmową. Przy okazji sprawdzając ich wiedzę. No tylko, że w praktyce no to no trochę nie. Bardzo zniszczona jest swoboda wypowiedzi tam. No nieważne. W każdym razie jest nowa jednostka, bandyt, bandyt, <laughs> bandyta, czyli bandit, jest szybki, szybko się porusza, ma bardzo duże obrażenia i może dodżować autoataki. No obrażenia ma serio duże, dwadzieścia do trzydziestu to jest więcej niż tak naprawdę niż ma ten mój ziomek na szóstym poziomie, przypominam, który ma już pół tysiąca H P, to jest spoko.
Prepare for glory.
Też z nim jest taka sytuacja, że oni mają bardzo malutko tego H P, sto dwadzieścia, nie, siedemdziesiąt, skąd mi się sto dwadzieścia wzięło? Nie wiem.
No w każdym razie tak, no mogą dożywać te autoataki, to jest, znaczy autoataki, no fizyczne autoataki. O, już prawie mi przebiegł, ale miałem prawie reset. Znaczy poprawiałem się na krześle i to mi w sumie trochę przeszkodziło, <laughs> ale no. E, o Jezus. No w ogóle jakby, nie wiem, bo teoretycznie chciałem na kanale dawać też takie filmy bardziej pogadankowe, merytoryczne. No ja nie wiem, czy będzie mi to wpasowywało się teraz w tematykę kanału. Okej, idzie ogr jakiś, no to trzeba uważać na pewno na niego. Zróbmy może tak. Mam, mam wrażenie, że to jest strasznie głośno, ale w poprzednim odcinku tak lekko mnie zagłuszało, czyli no teraz jak obniżyłem w, tam w O B S-ie, to powinno być albo dobrze, albo za cicho. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie dobrze. Serio mam taką <laughs> nadzieję. Bo jak nie, to przepał. Dobra, dopiłem już. To nie będę pił na nagraniu. Profit. I dwadzieścia trzydzieści trzy. Nice. Dobra. Niech on, oni go zatrzymają. I okej, udało się. Nice. Można by rzec. No tak jak mówiłem, to jest dość łatwy poziom. Można go wygrać samymi łucznikami tak naprawdę. I to jest taki ostatni z tych takich łatwiutkich poziomów. Tak, poziomów powiedziałem? Poziomów. Tak naprawdę. Później zaczną się już dziać rzeczy ciekawe. Rozprasza mnie to, że ta gra jest tak głośna, naprawdę. Wiem, powinienem skończyć temat i chyba go skończę. E, no. <laughs> Nie wiem. Jakoś ile trwa nagranie? E, zapauzuję się wam. osiem minut. To tak mniej więcej połowa odcinka, nie? Bo po dwadzieścia bym chciał, żeby miały odcinki. Czyli no, jak do, ktoś dotarł już <laughs> do tego etapu, to jest bohaterem. To nie wiem, niech napisze komentarz jakiś. Da łapkę w górę. Nie wiem. <laughs> Chyba, jak nie subuję jeszcze. Na pewno się przyda. Nie wiem, nie umiem żebrać łapki. Muszę się nauczyć. Jak ja śmiem się nazywać youtuberem, nie żebrając łapki, nie? To brzmi, jakbym miał ból dupy. A nie mam bólu dupy. To nawet, nie wiem, pierdolę głupoty chyba trochę. Ło. No, nowy, nowa jednostka, ma armor na fizyczne. Jest trochę wolniejszy, taki średnio szybki.
Punishment. Co to była za... Co to, co to był za dźwięk? A nie. A, aż się zląkłem.
Dodge this!
Serio mówię. Jak tam no, ma wysoki armor już. To mu na pewno jakoś tam pomoże. No i powoli kończymy ten poziom. Czyli to znaczy, że jeszcze jeden w dzisiejszym odcinku będziemy chcieli sobie walnąć. W ogóle chyba nie mówiłem tego jeszcze. Ale no właśnie, dlatego, że seria się tak, można by rzec, dobrze przyjęła, to na pewno chciałbym zwiększyć jej regularność. Nie spodziewałem się, że będzie aż taki popyt na nią. No ale, no to jakby
Archers ready?
jak wy lubicie oglądać, a ja lubię grać, no to dla mnie to jest sytuacja win-win, nie? Okej, ostatnia fala. Dość łatwa, żadnego ogra.
Come on, you wanna live forever?
To jest dość dziwne, no ale cieszmy się po prostu z tego faktu. Ale krzywo mówię, nie? Jakby gadka mi się wyczerpała.
Honor guide me.
Okej.
To battle!
Honor guide. Nie, nie przechodźcie. Dobra, dwóch przeszło. To jest jeszcze dopuszczalne. Dużo hajsu mam i go nie wydaje. I to pewnie też pomaga im przechodzić. Dobra. No jakby, no trochę to powydawaliśmy, może będzie lepiej. Znaczy, w sumie na pewno będzie lepiej, bo to już jest ostatnia runda. Tutaj nie ma na co czekać, trzeba wydawać. Nie jestem pewny, czy to już będzie na kolejnej mapie, ale jeśli tak, to kolejna mapa będzie fajna. Blokujemy nową jednostkę, jedną, bo po tym trzecim czy czwartym poziomie, nie pamiętam, który to jest. Chyba trzeci, tak, trzeci. No, odblokowuje się takie właśnie rozwidlenie. No i tu się fajne rzeczy pojawiają już. No rzutem na taśmę, ale... O Jezus, nie chciałem tego. Ale mamy trzy gwiazdki. Udało się jakoś. I no. Lecimy dalej. Jeszcze sobie rozdamy gwiazdunię oczywiście. E, raczej w tych, w chłopów. To jest kozackie, bo to pozwala im rzucać oszczepem. I to jest, no to jest, tak, to jest ten poziom, dobra. O, w ogóle, kurde, tak mi się podoba ta mapa. Naprawdę, taka przyjemna jest, no, przyjemna. No ale lecimy dalej, słuchajcie.
I tak. Mamy tutaj jednostkę, dwa wyjścia, jedno wyjście, znaczy dwa wejścia, jedno wyjście. Tu już nie będę tak pajacował.
For honor and glory! Might and magic.
Zróbmy to.
Archers ready?
O Jezus. No nie do końca chciałem.
For the king!
No ale może się przydać na pewno.
Like a charm. Might and magic.
Tą wieżyczkę bardzo źle postawiłem,
I will cleanse this land. Prepare for glory.
bo ona ma zasięg tylko tutaj tak naprawdę. Już tutaj byłoby lepiej, bo miałaby jeszcze na to wyjście. No cóż, tak bywa w życiu, że się źle stawia czasem, no. Co tam powiem. Jak mamy wolny stol, to sobie odrestaurujmy. Tu można do czterech takich kupić i oni są bardzo fajni. Ale dodżuję. Ale dodżuję. Ja się cały czas tym pierwszym biję? Jak wydodżował ty. Właśnie, low ma, jak widzicie. Nie okłamałem was. No naprawdę ma low armor na początku. <clears throat> W ogóle muszę w lepszy mikrofon zainwestować. Nie wiem, czy o tym mówiłem. Ale ten mam wrażenie, że strasznie tak przydusza mój głos. Ten spider. Tak, stąd wychodzą pająki ogólnie takie, olbrzymie. No. Ta, tak jest, to prawda. Dobra, lecimy.
Like a charm.
Ulepszmy to, bo to ma na wyjście, czyli każda jednostka będzie musiała przejść koło niego. Dobrze w niego inwestować.
You want to live forever? Me. I will cleanse this land.
No, niech sobie expi. Na pewno mu nie zaszkodzi. <clears throat>
Bullseye!
Właśnie, nowa jednostka. Trzeba przeczytać. Ma bardzo wysoki, nie bardzo, ale wysoki po prostu odporność na magię, czyli w praktyce magowie nie zadają mu praktycznie nic. E, mało H P i jest szybki. No to nie jest jakiś najbardziej, najtrudniejszy przeciwnik. Problem z nim polega na tym, że jest go dużo. Zresztą zaraz się sami przekonacie, że jest go naprawdę dużo. I mamy nową wieżyczkę, Rangersów. I to jest moja definitywnie ulubiona jednostka w tej grze. Jakby inne też są spoko. Nie jest to najsilniejsza na pewno jednostka. Ale tak ją kurczę lubię, że to szok. Serio, jakby nie wiem. Przez to, że ma tak duży attack speed, no to jest To jest przyjemne. Były grzybki jakieś? Można coś poklikać? No chyba nie. Dobra.
Reinforce!
Bo się robi, kurde... A, no nie, bez jaj.
Glory!
Nie no, nie, nie, nie no. Czuję się nagle słaby w tą grę.
Light and magic.
Naprawdę, czuję się źle.
Have at thee!
Dobra, zróbmy to tak.
Come on, you want to live forever?
No okej. Próbujmy jeszcze raz. No, jakby nie chcę przechodzić poziomów na mniej niż trzy gwiazdki. Szczególnie, że to nie jest jeszcze trudny poziom jakiś. Będą trudne poziomy, okej, ale jeszcze ich nie ma. No dobra. Przeszyjmy te pierwsze fale.
Honor guide me.
Niech on pójdzie tu.
Cleanse this land. To battle!
Bo walczenie z tymi bandytami to jest ból trochę. No kurde, znowu przechodzę. A to jeszcze nie jest ten etap nawet. Okej, może pozbierajmy hajsu trochę do odmiany. Żeby mieć na tych od razu, bo oni jednak dużo pomogą. Zabiję, zabiję, dobra. No jak widzicie, tamten poziom był naprawdę łatwy. Patrząc na to, co tu się dzieje. Okej.
Like a whisper.
I tak, oni mają skille później, do trzech. I tak, tutaj na przykład, że może zatruć przeciwników i bije to piętnaście damage'a przez trzy sekundy. W trakcie trzech sekund jakby, czyli po pięć na sekundę. I bije damage czterdzieści konkretnie na pierwszym poziomie i zatrzymuje przeciwników na sekundę. Całkiem przydatne.
Prepare for glory! Freedom!
No i znowu mi przechodzą. O co chodzi?
Reinforce!
No do dwóch może, nie? Ale nie wiem, ciężkie to.
By the light of the world is changed. By the light of the moon.
Weźmy może w nich zainwestujmy czy coś. Oni są całkiem silni, do czterech ich możemy mieć, więc no. I właśnie mogą strzelać, dlatego warto ich ustawić tutaj, ale mogą też walczyć wręcz. Chociaż wtedy mogą umrzeć i trzeba ich odkupić za sto, więc no.
The world is changed.
Swoją drogą mega przyjemny głos. Jeżeli nie zepsułem nic z ustawieniami dźwięku i słyszycie, to no, taki głęboki. Tak, mi się podoba. To wam powiem, no. <laughs> I co, umarł? Nie, nie umarł. No to kozacko. No, zawsze są jakimś wsparciem dodatkowym. Bandytów zabijam na dwa strzały, więc no.
By the light of the moon.
Nieźle.
Come on, you want to live forever?
Okej. Wilki. Wilki nie są trudnym przeciwnikiem, bym powiedział.
For honor and glory!
Weźmy, ustawmy do obrony tych ziomków.
For the king!
Albo nie chcę, żeby mi umarli, bo to jest tracenie hajsu tak naprawdę. Okej, okay, tamta strona jest naprawdę dobrze ubezpieczona.
Like a charm.
Poszedłbym tutaj trochę. Dałem tu magów, żeby głównie tą ostrzeliwali stronę, bo na pająki wiadomo, magowie nie są użyteczni i właśnie nowa jednostka, Borgi. E, mogą dodżować te, nie autoataki, no, mm, obrażenia w zwarciu. Mele. Ataki. Mają ochronę na magiczne obrażenia i są bardzo szybkie. No, są dosyć silnym przeciwnikiem. No, nie, nie przesadnie silnym, ale dość silnym. Tak bym to ujął. Okej, tu lecą dalej pająki, więc nie ma się czym przejmować za bardzo.
Dodge this!
Na pająki dobrzy są łucznicy. Dość oczywiste. W ogóle jeszcze ani razu nie postawiłem tych mm, kanonierów, nazwijmy to tak. Pewnie źle użyłem słowa, ale bombardierów. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi w każdym razie. No. A, no, ich będę stawiał później. Na razie nie, bo nie są zbyt dobrzy na początku. Moim zdaniem. A, no, ale później będę z nich korzystał więcej. I nowa jednostka nam się pojawia. Ale poczekajmy właśnie na oficjalne przedstawienie. Matriarcha, czyli taki duży pająk, ma wysoką odporność na magię. E, może spawnować te jaja, z których wykluwają się po trzy pająki, zabiera dwa życia jak przejdzie i jest przeciętnie szybko.
No, tak to wygląda. Najgorsze jest za to, że te, najgorsze jest to, że te małe jak przejdą, to zabierają. Oj.
I will cleanse this land.
To zabierają H P. Nie mogę trafić, no, jedno. Ale jak zabijemy ich, to nie dostaniemy golda. No, trochę nie fair bym powiedział, ale no, tak już jest. Nic nie poradzę na to raczej. Dobra, dajmy to, żeby szybciej byli. W ogóle jak tam ten, okej. Też ma ładny damage już w miarę. Okej. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Już jest całkiem blisko do końca. Tu raczej żadnych zaskoczeń już nie będzie na końcu. Tak mi się wydaje, nie pamiętam zbyt dobrze. Eee, Okej, chciałem coś zobaczyć, nieważne. Aż muzykę zresetowało. No dobra, lecimy z tym. Nie, trzysta kosztuje, okej. Poczekajmy jeszcze chwilę. Nie wiem, trochę śmieszne, jak tak umierają od razu. No. To już raczej wygramy, na pewno. Mam nadzieję. Ale no. Kolejny odcinek powinien być całkiem ciekawy. Całkiem możliwe, że będzie jutro. A, i tak myślę teraz
Born to be, born to be wild.
nad jakimś harmonogramem filmów. E, jeśli chodzi o serie, które będą się teraz pojawiać, to będzie to na pewno Enigmatis dwa. Jak przejdziemy to trójka. Z tej gry szykuje się naprawdę sporo odcinków, e, więc nie wiem. Może zrobię tak, że dwa Kingdom Rush i jeden Enigmatis. Może będzie dobrze. W ogóle jak widzicie, jak kupujemy to go, te korzenie, to pojawia się taki dziadek śmieszny. Okej, Marauder się pojawia. E, to jest taki ogr, tylko mocniejszy. Jest wolny, ma przeciętny armor i zabiera trzy życia, jak przejdzie. No mówię, taki ogr. Jednak są zaskoczenia.
And magic.
Troszkę mi się zapomniało. Ma ogólnie strasznie dużo H P, sześćset aż. To jest, no, to jest dużo. To jest więcej niż ten ma. Na piątym, szóstym poziomie. Ojejku, przepraszam, odbiło mi się. Na szóstym poziomie. Wręcz szokujące.
Ale okej, powinien... Powinniśmy sobie z nim poradzić w miarę łatwo. Tutaj ten jeden jest ostrzeliwany. I umarł łatwiutko. Okej, oboje już leżą. Trzeba powybijać teraz, no właśnie niedobitków.
I see dead people.
No. I mamy to. Okej. Niech się załaduje jeszcze. I no, powoli myślę, że możemy kończyć odcinek. Jutro będzie kolejny. I co? I na nim przetestujemy na pewno nową bohaterkę.
Swift.
Już możemy wybrać. I będziemy chcieli też ulepszyć Spear Throwa. Czyli możemy wydać do dwóch golda, czyli możemy zrobić tak. Bo chcę, będziemy mieli cztery i tak, jak zrobimy na trzy gwiazdki. E, więc no, tu mamy encyklopedię jeszcze. Pierwsza wieżyczka z drugiego, tego z Advanced. Jeśli chodzi o przeciwników, to jeszcze całkiem sporo zostało nam. No ale powoli myślę, że wszystko się fajnie, prawda, ogarnie. A ja się z wami żegnam. Tak jak mówiłem już, do kolejnego, trzymajcie się.